Wydajesz kupę kasy na nowy rower i dowiadujesz się, że musisz jeszcze z nim przejść w najbliższym czasie na płatny przegląd, bo gwarancja nie będzie działać, bo się może porozkręcać i tak dalej, i tak dalej. W dzisiejszym filmie zagłębię się nieco w temat przeglądu gwarancyjnego, który jest wymagany niemalże przez każdego producenta rowerów po to, żeby podtrzymać gwarancję. Ale czy tylko po to? O tym za chwilę. Zapraszam. Zacznijmy może w ogóle od tego, czym jest przegląd gwarancyjny i z czym nie należy go mylić, co często bywa powodem takich różnych niejasności w tym temacie. A dodam jeszcze tylko, że w innych sklepach, serwisach może to wyglądać nieco inaczej, więc wszystko, co mówię, mówię w oparciu o to, co występuje u nas. Przegląd gwarancyjny zazwyczaj jest wykonywany w przeciągu miesiąca, dwóch czy trzech od daty zakupu lub w jakimś przedziale kilometrów, czyli jak przejedziemy sto kilometrów, dwieście albo trzysta, w zależności od konkretnego przypadku, od tego, jak wygląda też między innymi grafik serwisowy i jak nam po prostu jest wygodniej. W każdym razie każdy producent określa ten czas, w którym trzeba się pojawić na przegląd gwarancyjny u siebie właśnie w warunkach gwarancji. Przegląd gwarancyjny często jest mylony z przeglądem zerowym. I czym ten przegląd zerowy jest? Otóż u nas w sklepach, w serwisach wykonuje się go każdorazowo, kiedy rower no, kiedy nowy rower opuszcza sklep. E, czyli przy sprzedaży roweru każdy rower przechodzi przegląd zerowy, gdzie są kontrolowane połączenia gwintowe, e, gdzie są regulowane przerzutki, są regulowane hamulce. Czyli ogólnie tak jakby sprawdzenie roweru pod kątem regulacji i dokręcenia wszystkich śrubek. Ten właśnie często jest brany za przegląd gwarancyjny, bo część producentów, to stąd się bierze sporo, sporo niejasności, Część producentów w swojej karcie gwarancyjnej ma miejsce do podbicia przeglądu zerowego i do podbicia przeglądu gwarancyjnego. Przegląd zerowy to nic innego jak to, co wspomniałem, i mimo tego, że producenci niektórzy nie zawierają tego w karcie gwarancyjnej, nie ma miejsca, żeby sklep się pod tym podbił, to jest to po prostu obowiązkowe przy wydawaniu sklepu. Przynajmniej w mojej opinii, mojej opinii no, trzeba ten rower e, dokładnie sprawdzić i my to robimy. I to nazywamy przeglądem zerowym. Natomiast przegląd gwarancyjny, wracając do niego, e, w karcie gwarancyjnej każdy producent natomiast będzie miał miejsce na podbicie przeglądu gwarancyjnego, chyba że jest to robione za pomocą jakiegoś systemu elektronicznego, jak na przykład w marce Cross, gdzie po prostu taki przegląd gwarancyjny wklepujemy do komputera gdzieś tam w systemie Crossa i drukujemy potwierdzenie wykonania takiego przeglądu gwarancyjnego, które też dostajecie zresztą na maila. No i to takie informacje słowem wstępu, żeby dało się rozróżnić te właśnie dwa pojęcia przeglądu zerowego i przeglądu gwarancyjnego. A teraz przejdźmy do konkretów, czyli właściwie po co ten przegląd robić. Odpowiedź jest prosta, żeby mieć gwarancję na rower.
Chyba nie powinienem tego mówić. No dobra, nie do końca, chociaż z pewnością znajdzie się grono osób, które właśnie takiego jest zdania, że tylko do podbicia karty gwarancyjnej e, i żeby wyciągnąć kasę z klientów. Przegląd gwarancyjny jest po to, żeby ponownie sprawdzić po pierwszym okresie użytkowania wszystkie połączenia gwintowe, czy są prawidłowo dokręcone, czy przerzutki, czy napęd jest wyregulowany, czy hamulce są wyregulowane, żebyś mógł, mogła bezpiecznie jeździć na rowerze. Mając świadomość tego, że rower jest nowy, on w pierwszej fazie użytkowania potrafi się trochę rozregulować. Chociażby linka, sama linka przerzutki w pancerzu potrafi się troszeczkę wyciągnąć, co prowadzi do rozregulowania przerzutki. Źle wyregulowana przerzutka może skutkować tym, że wkręci się nam na przykład w szprychy, nie będzie przerzucać prawidłowo biegów, będzie się nam szybciej zużywał napęd i tak dalej, i tak dalej. Konsekwencji jest bardzo dużo. Może być bardzo dużo, no bo nie zawsze są. Tak samo, jeżeli mamy połączenia gwintowe wszelkiego rodzaju i jeżeli one złapią jakiś luz, który no, tak jakby w trakcie wykonywania tego przeglądu gwarancyjnego jest sprawdzany i ewentualnie korygowany, to jeżeli tego się w porę nie wyłapie i z tym luzem będzie się jeździć, to będzie się rozkręcać i na przykład taka sytuacja w pedałach, w korbie, no to możemy po prostu zniszczyć części roweru, tak jak, nie wiem, jakieś nacięcia, mocowania, gwinty, no bo po prostu jeżeli będziemy jeździć na czymś odkręconym, to, no to, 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 to nie działa. Więc przegląd gwarancyjny, tak w skrócie dużym, jest po to, żeby wyłapać takie właśnie choroby wieku dziecięcego, nazwijmy to. Coś, co powiedzmy potrafi występować w nowym rowerze, mimo tego, że wszystko jest dokręcone z prawidłowym momentem, wszystko jest prawidłowo wyregulowane, no to po prostu musi się, no użyję tutaj takiego totalnego banału, ale to po prostu musi się ułożyć. No i oczywiście po raz kolejny pewnie pojawią się głosy w stylu: jakby było dobrze skręcone, to nic by się nie rozkręciło przecież. Pewnie źle regulują, żeby nabić kasę. Za mało klientów mają w serwisie, to źle regulują. No i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Pewnie Was nie zaskoczę tą informacją, ale wiem, że rower po pierwszej fazie użytkowania, po pierwszych kilometrach warto jest przejrzeć. I to nie tylko ze względu na to, żeby podtrzymać tą gwarancję, ale właśnie z powodów, które przed chwilą wymieniałem. Koszt takiego przeglądu gwarancyjnego potrafi być relatywnie niewielki. Przynajmniej jeżeli robimy ten przegląd w miejscu, w którym kupiliśmy rower, a zazwyczaj tak się robi, no to, to tak jak na naszym przykładzie, no mamy po prostu zniżkę dla naszych klientów, tak? Czyli ktoś kupuje u nas rower, wtedy ma ten przegląd gwarancyjny w dużo e, niższej cenie niż e, taka powiedzmy rynkowa. E, to jest osiemdziesiąt dziewięć złotych. E, natomiast taki przegląd roweru z zewnątrz to jest sto osiemdziesiąt dziewięć złotych i można się zastanawiać, czemu aż tyle pieniędzy w nowym rowerze. No, sprawa sprowadza się do tego, że w trakcie takiego przeglądu trzeba przejrzeć wszystkie połączenia gwintowe i sprawdzić, czy przerzutki, czy Hamulce są prawidłowo wyregulowane. No, teoretycznie często tam nie ma nic do poprawiania, albo są to jakieś po prostu minimalne korekty, ale wszystko trzeba sprawdzić i mechanik nad każdym z tych punktów musi się pochylić, co po prostu angażuje go czasowo. Stąd taka cena. Właściwie zakres kontroli takiego roweru na przeglądzie gwarancyjnym niczym nie odbiega od przeglądu regulacyjnego jakiegoś roweru trochę starszego. Oczywiście w tych starszych rowerach, używanych rowerach często dochodzą jeszcze jakieś dodatkowe koszty związane z wymianami i tak dalej, i tak dalej. Dlatego ten przegląd jest nieco droższy, bo tam dwieście dwadzieścia dziewięć złotych, przynajmniej u nas, na chwilę obecną, jak nagrywam ten film, to też warto zaznaczyć. No, czyli tak jak wspomniałem, zakres przeglądu gwarancyjnego i regulacyjnego jest niemalże identyczny. Tylko w tych starszych rowerach po prostu jest zazwyczaj więcej pracy, dlatego wyższa cena. Konieczność wykonania przeglądu gwarancyjnego warto sobie porównać często do sytuacji, którą zastajemy w nowych samochodach. Przy zakupie samochodu najczęściej musimy wydać relatywnie dużo więcej pieniędzy, nawet jeżeli weźmiemy pod uwagę stosunek ceny do jakości na serwisy celem podtrzymania gwarancji, a w rowerze jest to stosunkowo tani zabieg. No oczywiście zależy też, jaki rower kupujemy, ale no generalnie jest to stosunkowo nieduży wydatek, a daje nam właśnie poczucie komfortu w tym zakresie, że mamy wszystko dobrze dokręcone, wszystko jest sprawdzone, wyregulowane w momencie, kiedy ten rower się już ułoży, czyli możemy bezpiecznie jeździć. No i dodatkowo mamy tą gwarancję podtrzymaną, a często przedłużoną właśnie nawet na dożywotnią gwarancję na ramę, co jest bardzo dużym atutem, bo w rzeczywistości to po prostu działa. Zdarzała nam się obsługa reklamacji, nie wiem, z roweru, który ma pięć, dziesięć czy nawet piętnaście, dwadzieścia lat i to faktycznie działało. Zawsze daje producent, przynajmniej ci, z którymi mamy styczność, z którymi te reklamacje robiliśmy, znalazł rozwiązanie dla klienta, które było korzystne. Oczywiście trzeba mieć na uwadze to, że to musi być podstawna reklamacja, a nie coś naciąganego, bo no, gdzieś tam łatwo jest się zorientować, że ktoś próbuje naciągać na nowy rower. To, czy taki przegląd warto wykonać, pozostawiam Wam do oceny we własnym zakresie. Ja ze swojej strony dodam tylko, że warto, bo to jest kolejny krok w stronę bezpieczeństwa, bezpiecznej jazdy i bezawaryjnej jazdy, co potrafi być naprawdę uprzykrzające w trakcie wycieczek. No i tyle. Relatywnie nieduży koszt, dużo plusów, przedłużona gwarancja, często dożywotnia na ramę u wielu producentów. Moim zdaniem się kalkuluje. Dzięki za uwagę. Wpadnijcie na nasze social media, bo szykują się jakieś promocje, jakiś mały konkurs w najbliższym czasie. Co, kliknijcie subskrypcję, jeżeli Wam się podobało. Będzie jeszcze sporo materiałów, więc zapraszam. Dzięki za uwagę, cześć.